Dzień dobry, zakończyliśmy trzeci tydzień rozgrywek P G Dywizji Mistrzowskiej Grupy Mistrzowskiej. Ze mną Łukasz Hermes-Pożyczek oraz Olaf Szeregowy-Ostrowski. Podsumujemy sobie to, co wydarzyło się w ubiegłym tygodniu. Ale znowu mieliśmy trzy spotkania i zacznijmy od tego meczu środowego, kiedy to Illuminar Gaming pojawiło się na serwerze i to był chyba najprostszy mecz tej kolejki.
Taki, takie dobre wejście, takie spotkanie szybkie, dynamiczne, gdzie mieliśmy jednego wyraźnego faworyta i faworyta, który spisał się, nie powiem, że może na medal, ale tak jak oczekiwaliśmy na pewno w tym spotkaniu, bo dwa do zera w zasadzie spotkanie pod kontrolą, pierwsza mapa, świetne dowodzenie Tao Poterro, e, nie było tu żadnych problemów, żadnych kłopotów. Na drugiej mapie oczekiwałem troszkę większej dominacji jeszcze w pierwszej części, ale później znów Poterro zresztą. Illuminar naprawdę zagrał na wysokim poziomie, więc dwa do zera pewne tego, tego chcieliśmy.
Mi przede wszystkim jeszcze podobał się Masket, bo jako snajper naprawdę robił znakomitą pracę na serwerze i to ja też mówiłem na transmisji nieraz, że to nawet nie chodziło o widowiskowe fragi, ale o to, jak on się, jak on, jakie on ma pomysły na siebie podczas rund, wiele takich fajnych rozwiązań od niego widzieliśmy na serwerze i dzięki temu też łatwiej się Illuminar Gaming atakowało, bo w momencie, kiedy masz snajpera, który potrafi zbudować przewagę, to wiadomo, że te luki w defensywie później też Tao jako prowadzący może wykorzystać się dość sprawnie.
I M jeden Gaming bez punktu. No zdecydowanie też e, okazuje się, że jeżeli działa to duo i jeszcze Exus się do tego wszystkiego odpala, to zdecydowanie Illuminar Gaming staje się być e, no, bardzo, bardzo mocną drużyną. Przejdźmy zatem do spotkań piątkowych, no i oczywiście do meczu lanowego. Chyba pierwszy raz mogliśmy zobaczyć pełne B O trzy właśnie rozegrane na lanie i to z udziałem Teamu Impression oraz P G Turów Zgorzelec.
Mhm.
Ciekawe połączenie, bez wątpienia, jeżeli chodzi o te dwie drużyny, chociażby z racji na historię i to, jak wyglądała droga pomiędzy organizacjami obecnego składu P G Turów. Powiedzmy, że powiedzielibyśmy zamiana, ale nie do końca, bo przecież to właśnie obecny skład P G Turwa Zgorzelec jest byłym składem Impression.
Przetasowanie troszkę.
No i właśnie, ten mecz zakończony wynikiem dwa do jednego. Opowiedzcie troszkę.
Tak jest. Faworyt też był w tym spotkaniu P G Turów Zgorzelec, zdecydowanie tym faworytem było. Natomiast trzeba przyznać, okej, Impression i tak powalczyło, natomiast prawdę mówiąc na tych pierwszych dwóch mapach naprawdę mieli szansę, żeby może sprawić ogromną niespodziankę i wygrać wynikiem dwa do zera. Mówię to tak konkretnie o tej pierwszej mapie. Sami zawodnicy już po spotkaniu, czy może po tej mapie powiedzieli, że no tam były przewagi, tam były szanse, nie domykaliśmy tego, nie potrafiliśmy tego wykończyć. Wtedy brawa dla P G, że oni się podnosili w bardzo wielu trudnych sytuacjach. Świetny bal, te jego klacze niezwykle istotne. Kilku jeszcze od siebie coś potrafi odłożyć, tak jak ważna akcja Darko z Kadziem, to, to zadziałało oczywiście, no ale w ostatecznym rozrachunku już na tej trzeciej mapie po prostu w tym najważniejszym momencie też P G totalnie odjechało.
A nawet po samym meczu jeszcze słuchając trochę zawodników czy szkoleniowca Impression, miałem wrażenie, że oni są świadomi Jaką oni jeszcze drugą, drogę muszą przejść, bo to jest ten świeży zespół, zespół, który się dopiero buduje, gdzieś te zagrywki są tworzone i sama pula map jest dopiero organizowana z ich perspektywy, a wiemy, że to no, potrzeba czasu, żeby to wszystko wypracować i Impression ma z tyłu głowy, że przed nimi jeszcze sporo spotkań, jeszcze sporo punktów do zgarnięcia. Myślę, że przez te mecze, które do tej pory z nimi, z ich udziałem oglądaliśmy, możemy po tych spotkaniach wywnioskować, że to jest ten zespół, który będzie szedł w dobrym kierunku, bo mają na siebie pomysł, widać, że w tych zawodnikach jest dużo takiej właśnie motywacji, żeby mimo że są to mniej znane niki, to jednak żeby sprawiać niespodzianki w, w poszczególnych meczach.
Ale na pewno są też umiejętności i są też gardła, bo jednak potrafili ryknąć na lanie.
I to cieszy, że LAN,
Słychać było tak. I to nie...
Energia.
młodzi zawodnicy, a jest energia, prawda?
Była też wymiana, to była rzeczywiście taka walka, gdzie obie drużyny się odzywały i było troszkę okrzyków w swoją stronę wzajemnych, no ale na koniec oczywiście podane dłonie, nie było tam żadnej negatywnej emocji w tym wszystkim.
Typowy LAN.
Tak, typowy LAN, kiedy na serwerze po prostu trzeba krzyknąć i bardzo dużo pozytywów na pewno po tym spotkaniu dla Teamu Impression można by wynieść. Ale to nie był koniec. W piątek i jeszcze jedno spotkanie, spotkanie zdecydowanie najdłuższe w tym sezonie jak na razie. czterdzieści dwie rundy na pierwszej mapie. Mowa oczywiście o meczu pomiędzy Mad Dog's Pact a S K Gaming. Mecz, w którym kompletnie chyba nie sądziliśmy przed rozpoczęciem tego wszystkiego na serwerze, że obierze to taki obrót spraw.
No zdecydowanie, ta pierwsza mapa bardzo ciekawa, gdzie wydawało się, że to wszystko będzie domknięte jeszcze w tym regulaminowym czasie gry. Tamtego domknięcia zabrakło, a w dogrywce, jak to w dogrywce, trochę zostawiamy to, co było wcześniej, bo tutaj i ekonomia na starcie, dokładnie, totalny reset i patrzymy na to, co tu i teraz zawodnicy potrafią pokazać.
Tabula rasa.
No tam akurat widać było tę e, moc Eski, e, świetny hot dog, bo naprawdę ta jego pozycja, to ile on robił w okolicach środka, tak naprawdę przechodząc później pod bombsite A, po C T szczególnie.
Mhm.
No to już kolejna dobra mapa od niego w P G Dywizji Mistrzowskiej.
Dokładnie, to, i to widać, że to już nie jest, to nie jest przypadek, gdzie z tych wszystkich zawodników chyba co do niego tak naprawdę mieliśmy na więcej wątpliwości, ale w tym sensie, że kompletnie go tak naprawdę nie znaliśmy z jakichś oficjalnych spotkań.
No dopiero się pokazuje te pierwsze kroki.
Przynajmniej, przynajmniej ja osobiście nie widziałem, nie komentowałem jego spotkań, a tutaj naprawdę grał fenomenalnie.
Ale Klameczka też podczas wywiadu potwierdził nam, że to jest ten piąty zawodnik i już e, chyba też będziemy patrzyli tak.
To cieszy.
Kolejna drużyna, można powiedzieć, że zamknęła ten rozdział kompletowania składu i teraz już jest na tej drodze do e, i rozwoju, rozwoju w obrębie właśnie tej drużyny, która została wybrana. No ale też dodajmy dwie kolejne mapy, troszkę mniej pozytywne ze strony Eski, tam już zdecydowana dominacja dwa razy po stronie broniącej od Mad Dog's Pact, no i chyba bez większej historii na tych dwóch mapach.
No, Pakt się obudzi, tak jak... E, miałem takie wrażenie, że oni z rundy na rundę czuli się coraz pewniej, bo może to nie były perfekcyjne wejścia w spotkania, jeżeli chodzi o drugą i trzecią mapę, natomiast e, kiedy już łapali ten rytm, to widać było, że S K nie ma w ogóle argumentów, żeby Pakt przeszkodzić, żeby jakoś ich powstrzymać przed tą dominacją i nawet gdy S K zgarniała pistolet, to jednak Pakt i tak w tym wszystkim czuł się bardziej komfortowo. Rundy na fullu decydowały o tym, że jednak Pakt zgarnął dwa punkty na koniec tej potyczki, a nie właśnie S K.
No na obu mapach, tych dwóch ostatnich mapach Tu i tu Pakt miał tak naprawdę problemy na starcie, ale jak tylko przeszli przez te pierwsze trudne rundy, to później w zasadzie zaczynali już prezentować serię, zaczynali momentami dominować. Gdyby tylko te rundy pistoletowe, szczególnie na tej ostatniej mapie, były lepsze ze strony Paktu, to mielibyśmy naprawdę ogromną, ogromną dominację.
No, najlepiej to właśnie obrazuje fakt, że w pierwszej połowie S K miała cztery punkty, w drugiej trzy punkty i o, dokładnie, więc to pokazuje, że Pakt na tych rundach full na full jednak prezentował się dużo, dużo lepiej.
A to tu i tu były rundy pistoletowe wygrywane przez Eskę.
No ale to też oznacza, że mamy kolejne spotkania, w których drużyny dzielą się punktami. To daje nam też coraz mniej oczywiste zakończenie tego sezonu. Przypomnijmy, sezonu, który wyłoni jednego mistrza, ponieważ ten sezon rozpoczęliśmy w marcu i trwa dalej i dalej nie wiemy, kto będzie drużyną najlepszą. Jeżeli chcecie wiedzieć, kto tą drużyną będzie, oglądajcie Polską Ligę Esportową P G E Dywizji Mistrzowską po raz kolejny już w następnym tygodniu. Widzimy się w środę i w piątek z Dywizją Mistrzowską, Grupą Mistrzowską oraz z grupą pretendentów w poniedziałki i wtorki. Do usłyszenia.